Oppenheimer, czyli nowy film w reżyserii Christophera Nolana, to film lepszy, niż się spodziewałem. Ale oczywiście nie jest to film pozbawiony wad. Jednak na seansie bawiłem się na tyle dobrze, że mam do powiedzenia o nim kilka miłych rzeczy. A disclaimer, jestem raczej nolanosceptyczny. Nie jestem wielkim fanem stylu reżyserii i tworzenia produkcji przez tego reżysera. Ale z racji tego, że dostrzegłem kilka elementów, które sprawiają, że ten film jest lepszy od poprzednich produkcji w jego wykonaniu, a szczególnie w porównaniu do ostatniego filmu, czyli filmu Tenet, czas powiedzieć sobie, co w tym filmie wyszło, a co niekoniecznie. Na początku musimy zaznaczyć, że ten film jest już w tym momencie sukcesem komercyjnym, bo o ile przegrał znacząco z drugą częścią double feature'a Barbenheimer, czyli Barbie, o tyle sto osiemdziesiąt milionów zarobione w weekend otwarcia przy stu milionach budżetów gwarantuje, że ten film na pewno zarobi tyle, ile zarobić powinien, aby być sukcesem i aby zwrócić się z nawiązką. Warto zaznaczyć również, że jest to jeden z lepszych weekendów otwarcia dla filmów w reżyserii Nolana, ale niestety ten film nie przeskoczył zarobkiem filmów o Batmanie. Każdy z trzech aktów tego filmu niesie ze sobą zupełnie inne odczucia, klimaty i emocje. Bo pierwszy akt to zupełny chaos aż do pięćdziesiątej minuty, czyli pojawienia się postaci granej przez Matta Damona. Widzimy wówczas co najmniej trzy płaszczyzny czasowe, z czego jedna jest czarno-biała, bo całość rozpoczynamy od lat trzydziestych, kiedy to młody Robert J. Oppenheimer rozpoczyna wizję na temat tego, co stanie się jego naukowym dziedzictwem, a jednocześnie podróżuje przez Europę, która jest coraz mocniej rozdzierana napięciami przed drugą wojną światową i zgłębia swoją wiedzę, jeśli chodzi o potencjalne rozszczepianie atomów i energię atomową mającą służyć do różnych celów. Drugi akt to oczywiście lata czterdzieste i projekt Manhattan, a także tworzenie Los Alamos, które było wielkim centrum badawczym, które pracowało nad rozszczepianiem atomów uranu i plutonu, a także testowaniem energii atomowej i pierwszym testem bomby atomowej. Drugi akt to również przesłuchanie Roberta Oppenheimera, który po zakończeniu drugiej wojny światowej coraz mocniej boryka się z wyrzutami sumienia na temat tego, co stworzył i do czego to dzieło posłużyło Armii Stanów Zjednoczonych. Natomiast trzeci akt rozgrywa się w połowie lat pięćdziesiątych i w większości stworzony jest w czerni i bieli. To moment przesłuchiwania Louisa Straussa, granego przez Roberta Downey juniora, który postanawia uczynić Oppenheimera kozłem ofiarnym, który zostanie rzucony na pożarcie kongresowi, a w zamian za to Strauss otrzyma pozycję która ma być zwieńczeniem jego kariery. Tak naprawdę pierwszy akt jest okropnym chaosem do momentu pojawienia się Matta Damona, czyli generała pułkownika Lesliego Grovesa, natomiast drugi akt to największe mięso i najlepsza część tego filmu. Bo o ile w trzecim akcie, czyli w tej końcówce, który staje się thrillerem politycznym, a jednocześnie tworzy legendę Oppenheimera, czyli proroka i męczennika, w którym to, mowa oczywiście o trzecim akcie, króluje aktorsko Robert Downey junior, który wydaje mi się tą rolą zapewnił sobie Oscara dla najlepszego aktora drugoplanowego. O tyle drugi akt wydaje się tym najbardziej spektakularnym, bo mamy do czynienia z rozwojem Los Alamos, z pracą nad rozszczepianiem atomu i tworzeniem bomby atomowej, a także rodzącymi się wątpliwościami Oppenheimera i kulminacji, którą jest oczywiście testowe odpalenie bomby atomowej, które jest naprawdę spektakularnie wykonane w tym filmie. Ale ten film to również coś, czego dawno nie widzieliśmy, myślę, że dobrych kilkanaście lat w filmach w reżyserii Christophera Nolana. Mianowicie tego, że oprócz wielkich idei, które zamknięte są w humanoidalnej formie, mamy również bohaterów z krwi i kości, prawdziwych ludzi, którzy mają swoje wady, rozterki i którzy borykają się z decyzjami, które okazują się wyborami nie do końca moralnie poprawnymi. I oczywiście J. Robert Oppenheimer jest na końcu tego filmu przedstawiany jako niezrozumiały prorok męczennik, czyli mamy tutaj do czynienia również z ogromną marmurową postacią, która jest legendą i ojcem bomby atomowej, który jest postacią z jednej strony nieskazitelną i genialną, z drugiej strony wewnętrznie skonfliktowaną, nie tylko naukowo, bo Oppenheimer przedstawiany jest w tym filmie jako dość mocno szara osoba, bardzo moralnie niejednoznaczna, która jest wspaniałym naukowcem, ale jednocześnie kobieciarzem. Natomiast w postaciach drugoplanowych jest coś naprawdę żywego. Mowa bowiem o żonie Oppenheimera, Kitty, granej przez Emily Blunt, a także Ginny Tetlock, która jest kochanką Oppenheimera, a która jednocześnie mocno boryka się z wewnętrznymi problemami i demonami. W rolę Ginny wcieliła się niesamowita Florence Pugh, ale nawet Matt Damon jako generał Groves wnosi coś niezwykle ciekawego, bo z jednej strony jest to ten prawy i sprawiedliwy żołnierz, ale z drugiej osoba, która ma wiele wątpliwości moralnych i która zawiązuje dość bliską relację z samym Oppenheimerem. Ale żeby nie było tak słodko, wspomniałem również, że tą marmurową postacią, która musi zawsze pojawić się w filmach Nolana, jest sam główny bohater, tytułowy Oppenheimer, bo jest on od samego początku filmu przedstawiany jako Wielki wizjoner, niezrozumiały geniusz, a cytat z początku filmu określa go mianem współczesnego Prometeusza. Tak jak Prometeusz dał ludziom ogień, aby mogli się nim ogrzać, a ogień następnie posłużył do zbrodni, wojen i morderstw, tak samo rozszczepienie atomów doprowadziło do zbudowania śmiercionośnej wojny, która ostatecznie stała się największym zagrożeniem w dziejach ludzkości. Sam film pozostawia nas z bardzo dwuznaczną sceną, w której do Oppenheimera dociera, że jego stworzenie, jego dzieło może posłużyć do unicestwienia całego świata. I to właśnie to miało doprowadzić go do wszystkich rozterek. Ważne jest również to, że Oppenheimer jest przedstawiany jako postać, po pierwsze, moralnie niejednoznaczna, ale jednocześnie przedstawia jego młodość w bardzo ciekawy sposób, bo był w pewnym rodzaju wolnomyślicielem, który zgłębiał przeróżne idee, ideologie, a także teorie. Nie stronił od komunizmu, a także najróżniejszych dziedzin nauki, mimo tego, że był noga z algebry. Warto zaznaczyć sobie jeszcze, że oprócz aktorstwa dość istotnymi elementami jest strona wizualna tego filmu, ale jednocześnie nie uważam, aby ten film wyróżniał się jakoś szczególnie, jeśli chodzi o wizualia, przyrównując go do poprzednich produkcji w reżyserii Nolana. Nie zauważyłem nic bardzo mocno wyróżniającego się na tle wizualnym, oprócz pewnych surrealistycznych i abstrakcyjnych ujęć, z których raczej sam Christopher Nolan nie był dotychczas znany, ale ta obsesja Nolana na punkcie tworzenia fizycznych nośników z filmem, czy to w IMAXie, czy to w formacie siedemdziesiąt milimetrów i oglądania go jak największych, jak najszerszych, jak najwyższych ekranach, wydaje mi się obsesją bez sensu, przynajmniej w przypadku tego filmu, bo oprócz drobnych elementów nie ma w nim tak naprawdę wielu momentów, w których ta wysoka jakość doznań wizualnych była konieczna. Inaczej jest natomiast, jeśli chodzi o doznania audio. Mam wrażenie, że jeśli chodzi o inżynierię dźwięku i dźwięk, ten film stoi na bardzo wysokim poziomie i będzie spokojnie jednym z głównych kandydatów do zdobycia w kategoriach technicznych bardzo dużej liczby Oscarów, bo to, jak zaaranżowany jest w tym filmie dźwięk, to coś naprawdę niesamowitego. Dźwięk sam w sobie buduje ogromne napięcie i wyczekiwanie uderzenia wywołuje gęsią skórkę, bo mamy oczywiście scenę testowego wybuchu bomby atomowej, ale nie mamy dźwięku wybuchu bomby atomowej w stylu Michaela Bay'a czy braci Russo, kiedy to wraz z eksplozją pojawia się dźwięk. Nie, nie, nie. Zrzut bomby w scenie, którą obserwujemy, znajduje się kilkanaście mil od miejsca obserwacji naukowców, a więc całe to wyczekiwanie Oczekiwanie na nadejście fali dźwiękowej jest niesamowite. Mamy bowiem kilkadziesiąt sekund ciszy, po których następuje niespodziewane uderzenie. I to chyba zrobiło na mnie największe wrażenie w tym filmie. Muszę przyznać, że dostrzegam wiele pozytywów w tym filmie, ale wydaje mi się, że na wielu płaszczyznach jest to nic innego jak naprawdę dobrze, poprawnie stworzony film dramatyczny z elementami filmu katastroficznego. Rozumiem pozytywny odbiór Oppenheimera, ale nie do końca rozumiem zachwycanie się i uważanie go za arcydzieło współczesnego kina. Jeśli jesteście jedną z tych osób, która tak właśnie uważa, twierdzi, że jest to kino doskonałe, napiszcie mi proszę w komentarzach, dlaczego tak uważacie. Jeśli jesteście jedną z tych osób, która uważa podobnie do mnie, również odezwijcie się w komentarzach i porozmawiajmy sobie na temat plusów oraz minusów, bo ten film ma sporo obu. Chciałem jeszcze poruszyć kwestię niepoprawności historycznej, bo o ile film mówi nam, że Oppenheimer znał tereny Los Alamos w Nowym Meksyku, bo niedaleko tej przestrzeni miał wraz z bratem rancho, które regularnie odwiedzał. Twierdził on natomiast, że cały ten teren oprócz jednej szkoły i miejsc, w których rdzenna ludność chowa zmarłych w obrządku rdzennych mieszkańców Ameryki Północnej, co jest historycznie poprawne, gdy stwierdza na koniec realizacji projektu Los Alamos, że teraz należałoby tę ziemię oddać rdzennym mieszkańcom, oczywiście rząd Stanów Zjednoczonych się na to nie zgadza, pominięto dość ważny element, który poznałem podczas przygotowywania się do seansu. Mianowicie na tych terenach żyło dość sporo emigrantów z Meksyku, czyli ludności latynoskiej, która w dużej części została zaangażowana w tworzenie całego miasta Los Alamos, bo przecież nie tworzyli go wyłącznie naukowcy i żołnierze, bo byłoby to niemożliwe, którzy jednocześnie byli traktowani, mowa oczywiście o Latynosach, jako ludzie drugiej kategorii, bo gdy żołnierze i naukowcy otrzymywali cały osprzęt, całą odzież ochronną, która miałaby ich uchronić przed promieniowaniem radioaktywnym, to w tym samym czasie robotnicy pochodzenia latynoskiego pracowali przy radioaktywnych elementach gołymi rękami. I to z tego powodu duża część tych mężczyzn zmarła, a wielu przez lata mierzyło się z chorobami wynikającymi z napromieniowania. Więc J. Robert Oppenheimer dość mocno został wybielony, pomimo jego wewnętrznych rozterek i pomimo tego, że wydawał się całkiem prawym gościem. Został przedstawiany w sposób białego zbawcy, a całkowicie zostały w jego historii pominięte te elementy, które bardzo mocno można byłoby zakwestionować, jeśli chodzi o etykę i moralność. Ten film stoi aktorstwem, ten film stoi inżynierią dźwięku, ten film stoi również bardzo ciekawymi i niecodziennymi, jak na Christophera Nolana, elementami surrealistycznymi. Mowa oczywiście o sekwencji przemowy do pracowników po udanej próbie odpalenia ładunku atomowego. Natomiast jest to film długi, jest to film momentami bardzo powolny, jest to również film, który potrafi zmęczyć. Dlatego wydaje mi się, że nieprędko drugi raz sięgnę po ten film i nieprędko po raz drugi obejrzę to trzygodzinne dzieło Christophera Nolana. Ja czekam na Was w komentarzach, porozmawiajmy sobie o Oppenheimerze. Dziękuję Wam za to, że zajrzeliście do materiału, a my widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć.